Cześć, z tej strony Tos ze stanu sto osiemdziesiąt pięć. Jesteśmy podczas trwania wydarzenia Jarmark Ocalałego i w sklepie tego wydarzenia znajdują się specjalne kryształy ulepszeń, o które pytaliście, czy opłaca się kupić i gdzie ewentualnie można je wykorzystać. I w tym wideo postaram się wyjaśnić, gdzie każdy z tych kryształów można użyć. Generalnie kryształy te służą do ulepszenia elementów zestawów, które były do zdobycia podczas różnych kolaboracji. I ja dla przykładu zaprezentuję te ulepszenia na przykładzie dwóch ostatnich kolaboracji, czyli Hitmana oraz Terminatora. A więc zaczynajmy. Pierwszym z nich jest kryształ ulepszenia skórki kwatery głównej i jak sama nazwa wskazuje, służy on do ulepszania kwater głównych, które były do zdobycia podczas kolaboracji. I tutaj ważna informacja, by można było użyć tych kryształów, musicie mieć odblokowaną daną skórkę, marsz czy też inną dekorację, gdyż kryształy te służą tylko do ulepszania elementów zestawów. Drugim kryształem jest kryształ ulepszenia ultra dekoracji i służy do ulepszania elementów zestawów, które dają nam dodatkowe umiejętności podczas walki. W przypadku Hitmana była to dekoracja Poprawa Świata, która zwiększała bazowe obrażenia zadawane przez nasze oddziały. Natomiast w przypadku Terminatora była to dekoracja Ostateczne Przeznaczenie, która obniża zadawane przez przeciwników obrażenia. Bardzo cenne i często przydatne w walce dekoracje. Kolejnymi dwoma są kryształ ulepszenia dekoracji oraz kryształ ulepszenia posągu. Pierwszy z nich ulepsza dekoracje, które mają w pierwszej kolejności podnosić statystyki naszych oddziałów. Natomiast drugi służy do ulepszania posągów, które w pierwszej kolejności podnoszą wielkość naszego marszu. Dwoma ostatnimi kryształami są kryształ ulepszenia skórki marszu, którym to możemy oczywiście zwiększyć poziom skórek marszów należących do zestawów, oraz kryształ ulepszenia ramki, który służy do ulepszenia poziomów ramek wchodzących w skład zestawów kolaboracji. A więc, jeśli brakuje Wam ulepszenia któregoś z elementów zestawu, to warto się zastanowić, czy nie zakupić go w sklepie wydarzenia Jarmark Ocalałego i podnieść poziom całego zestawu na wyższy poziom. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.